Witam dla Tapis T V. Chciałem zaprezentować Państwu najbardziej charakterystyczne cechy pieca Rika Sol. Na pierwszy rzut oka wydaje się to bardzo prosty, typowy, uniwersalny piecyk średnich rozmiarów. Ale tak naprawdę jest to wyjątkowy piec ze względu na swój kształt, prostotę, uniwersalizm. Zharmonizujemy go z każdym typem wnętrza. Przede wszystkim co wyróżnia ten piec? Proszę zauważyć, piec z tyłu jest zaokrąglony w taki sposób, że idealnie wpasujemy go w każdy narożnik między dwie ściany. Dzięki temu zajmuje bardzo mało miejsca i doskonale sprawdzi się nawet w ciasnych wnętrzach. I dlatego też właśnie często jest do takich wnętrz stosowany. Bardzo gruba warstwa steatytu na całej powierzchni obudowy pieca zapewnia nam utrzymanie długotrwałej emisji ciepła zgromadzonego przez ten wyjątkowy minerał. Front pieca to gruba warstwa masywnego żeliwa. Całe drzwiczki, cała ruchoma część frontu to masywny żeliwny odlew. Ale to już charakterystyczne dla wszystkich produktów firmy Rika o uniwersalnej stylistyce. W środku mamy masywny żeliwny ruszt z ruchomymi rusztami i grubą warstwę naturalnego szamotu. Nad paleniskiem znajduje się masywny deflektor, który poprawia sprawność całego urządzenia, a do regulacji wlotów powietrza wygodny, manualny regulator i duży, pojemny popielnik na dnie paleniska. To rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią prostotę, uniwersalizm i niezawodne ogrzewanie. Dziękuję.